Są takie narzędzia, które dobrane w odpowiedni sposób przyspieszają i ułatwiają pracę. Gwóźdź wbijemy na różne sposoby i z wykorzystaniem wielu różnych rzeczy, ale tylko młotek powoduje, że zrobimy to szybko i sprawnie. Cześć, tu Kamil Jastrzębski i to jest 41. odcinek automatycznego podcastu, czyli najpopularniejszego w Polsce podcastu o automatyce przemysłowej. Ewentualne notatki, linki oraz inne informacje związane z nim znajdziesz na stronie automatycznypodcast.pl/41. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci narzędzia, z których każdy automatyk programista powinien korzystać, aby swoje zadania wykonywać szybko, sprawnie i z przyjemnością. Wymieniam tylko te, które przydają się w biurze i będzie to i wyłącznie hardware. Będzie to tylko i wyłącznie hardware. Będą to rozwiązania, bez których nie wyobrażam sobie pracy i dzięki którym praca staje się przyjemna i wygodna. Pomijam kwestię estetyki, ponieważ niespecjalnie interesuje mnie, czy coś ładnie wygląda, czy nie. Ja jestem pragmatyczny i na pierwszym miejscu interesuje mnie funkcjonalność. Mam nadzieję, że w tym odcinku znajdziesz rozwiązanie, które przypadnie Tobie do gustu i dzięki temu polepszysz komfort swojej pracy. Zanim zaczniemy, nie zapomnij kliknąć łapki w górę i subskrybować kanału. Najlepiej zrób to teraz. Pozwoli to rozwijać automatyczny podcast, czyli produkować dla Ciebie jeszcze lepsze treści w doskonalszej jakości. Aby nie było niedomówień, to nie jest to odcinek sponsorowany. Wszystkie urządzenia, z których korzystam, wybrane zostały metodą prób i błędów po wielotygodniowych, a nawet wielomiesięcznych poszukiwaniach. A więc nie są to przypadkowe rozwiązania. A z tego odcinka dowiesz się, jakiego komputera używam i dlaczego można na nim polegać. Który monitor wybrałem i co w nim jest tak fantastycznego, że Tobie również polecam. Jaką klawiaturę i mysz wybrać, aby były ciche i łączyły się z wieloma urządzeniami i do tego łatwo się między nimi przełączały? O bardzo dobrej kamerce internetowej, która doskonale sobie radzi przy słabym oświetleniu i ma wbudowany mikrofon stereo. Całe szczęście obostrzenia związane z pandemią COVID-19 mamy już za sobą i raczej spotykamy się face to face niż online, ale i tak postanowiłem o niej wspomnieć. Na koniec opowiem o słuchawkach nausznych, które w biurze wykorzystasz podczas spotkań online, a po pracy do słuchania nie tylko automatycznego podcastu. Ja się w nich po prostu zakochałem. Pierwsza rzecz, o której wspominam, to komputer. W moim przypadku jest to laptop Dell Precision 7720. Dlaczego akurat Dell?
Myślę, że to kwestia pozytywnych doświadczeń. Poprzednio miałem wersję Precision M4800 i nie było z nią żadnych problemów, no poza tym, że się po prostu zestarzała, a to raczej nie wada, tylko samo życie. Wracając do aktualnie posiadanego Precision 7720, to jest on z 2018 roku, więc już wiekowy. Posiadany przeze mnie model posiada 32 GB pamięci RAM, procesor i7 siódmej generacji, kartę graficzną Nvidia Quadro P4000 z 8 GB pamięci RAM. Do tego dokupiony jest dysk SSD 1 TB, co jest rozwiązaniem minimalnym i przy pracy z dużą ilością maszyn wirtualnych może być pewnym ograniczeniem. Warto tutaj wspomnieć o wielkości matrycy, której przekątna wynosi aż 17,3 cala, więc jest to duży komputer. Jest duży, ale wygoda pracy nawet na obiekcie jest tutaj priorytetem. Dzisiejsze środowiska programistyczne wymagają dużej ilości miejsca na ekranie, więc tak duży ekran laptopa z pomocną, nie z pomocną, tylko z mocną kartą graficzną i niezłymi podzespołami sprawia, że praca na tym urządzeniu jest wygodna i płynna, nawet przy obciążeniu wieloma aplikacjami, mimo upływu kilku lat od debiutu tego komputera na rynku. Co do poziomu hałasu, jaki generuje, to trzeba być szczerym i muszę przyznać, że jest to laptop i przy dużym włącza wentylatory, aby obniżyć swoją temperaturę i niestety ten dźwięk jest słyszalny, zwłaszcza wieczorami, gdy po prostu te dźwięki otoczenia są niewielkie. Aktualnie, czyli w kwietniu 2020 roku, dostępna jest wersja Dell Precision 7760, wyposażana już w karty graficzne RTX. Jeżeli potrzebujesz mocnego komputera z dużym wyświetlaczem, to zastanów się nad tym modelem. Druga rzecz w tym zestawieniu to monitor. Drugim elementem wyposażenia biura jest oczywiście monitor. U mnie wybór padł na zakrzywiony monitor LG o przekątnej 34 cale, który kupiłem zainspirowany doświadczeniem Grzegorza, którego możesz posłuchać w 18. odcinku automatycznego podcastu. Wracając do monitora. Doskonale się na nim pracuje. Kupiłem go do wykorzystywania do pracy w biurze, aby mieć dużą powierzchnię roboczą i nie przełączać się między oknami, co bywa irytujące.
Dodatkowo wykorzystuję ekran laptopa, co mi jeszcze zwiększa powierzchnię o ekran o te 17,3 cala. Po prostu lubię mieć wszystko na wierzchu i dzięki temu nie cierpi moje tak zwane flow pracy. Minusem tego monitora jest wada, która ujawniła się po kilku miesiącach pracy, a mianowicie pojawiły się dwie linie w dolnej części. Urządzenie jest jeszcze na gwarancji, do tego wykupiłem ubezpieczenie. W sumie to nie wiem, czy się nie sfrajerowałem. Daj znać w komentarzu, czy ty korzystasz lub korzystałaś z takiego ubezpieczenia na wypadek uszkodzenia. Ale problem jest taki, że jak go oddam na te 2 tygodnie, to nie będę mieć na czym pracować, bo praca na samym ekranie laptopa w porównaniu do tego monitora jest mniej wygodna. A te linie, o których wspomniałem, te linie z dolnej części ekranu niespecjalnie mi przeszkadzają, więc tak sobie działam i pracuję. Monitor niby jest gamingowy, może nawet nie niby, tylko jest gamingowy. Wspiera G-Sync, czyli synchronizację częstotliwości odświeżania obrazu wyświetlacza z kartą graficzną, co umożliwia ultra szybkie efekty wizualne. Do tego stabilizator czerni zapewnia dobrą widoczność nawet w najciemniejszych zakątkach scen. Kilka liczb ze specyfikacji. Nie, nie zrobię tego, aby nie przynudzać. Może wspomnę tylko o czasie reakcji, który dla tego monitora wynosi 5 milisekund. Co to znaczy czas reakcji? No, rozmawiałem ostatnio z przyjacielem i ciekawą rzecz mi na ten temat powiedział. Co to oznacza czas reakcji 5 milisekund? 5 milisekund to znaczy, że piksel osiągnie wymagany kolor w ciągu 5 milisekund. Z tym, że podobno, nie wiem, tak słyszałem i nie będę tego weryfikował, bo nie jest mi to potrzebne, ale bardzo, bardzo chętnie dowiem się w komentarzu, czy się mylę. Czyli po tych 5 milisekundach piksel osiągnie kolor, ale przereguluje go i dopiero później ustabilizuje się na danym kolorze. Czyli ten kolor po 5 milisekundach dociera do na przykład czerwonego, leci dalej, zmienia go i z powrotem wraca na ten czerwony. No tak to niby wygląda. Dalej monitor posiada dwa złącza, jedno HDMI i jeden DisplayPort, co dla mnie jest bardzo przydatne, bo dzięki temu mogę mieć podłączone dwa komputery i przełącznikiem zlokalizowanym pod monitorem przełączać się między nimi bez wykorzystywania KVM-a. Myślę, że dzisiaj pewnego rodzaju standard, że monitor obsługuje kilka wejść.
Do tego łatwe przełączanie myszki i klawiatury, o którym zaraz powiem, sprawia, że jest to bardzo szybkie i wygodne. Do tego monitor posiada wyjście słuchawkowe do podłączenia głośników oraz dwa wyjścia USB. Wymiary to jest szerokość 820 mm, wysokość z podstawą 566 mm, głębokość z podstawą 280. Dodam, że wysokość jest ruglowana. Jego waga to jest 6,1 kg. Monitor kupiony na promocji dla celów stricte pracy biurowej. Dzisiaj, to znaczy w kwietniu 2020 roku, jego koszt to około 2500 zł. No może jeszcze biorąc pod uwagę inflację. Ja swego czasu za niego, myślę, że to było około rok temu, zapłaciłem niecałe 1000 zł mniej. Jak dla mnie, mimo tych dwóch linii w dolnej części ekranu, to strzał w dziesiątkę i jestem z niego bardzo zadowolony. Gdybym używał tylko do gamingu, to pewnie już dawno wylądowałby w serwisie gwarancyjnym. Nie mogę i nie będę wypowiadał się, jak ten monitor spisuje się przy grach, bo zupełnie nie mam porównania i nawet nie wiem, na jakie aspekty zwrócić uwagę. Co do gier, to w ramach relaksu odświeżam Half-Life 2. Trzeci element to klawiatura. Moim wyborem jest bezprzewodowa klawiatura Logitech K780, która pozwala podłączyć się przez Bluetooth do trzech różnych urządzeń i przełączać się między nimi przy pomocy klawiszy, co jest niewątpliwie jej zaletą. Poza Bluetooth urządzenie posiada dongle USB, do którego można podłączyć kilka zgodnych urządzeń. Inną zaletą jest jej cicha praca, która była moim wyznacznikiem, bo zdarza mi się pracować wieczorami, gdy pozostali domownicy oczekują ciszy. A Logitech K780 cechuje się właśnie cichą pracą. Dzięki aplikacji Logitech Options możliwe jest przypisanie funkcji do czterech klawiszy dla konkretnych aplikacji. Innym przydatnym atrybutem tej klawiatury jest wbudowany gumowy uchwyt, który pomieści wiele różnych urządzeń, od smartfonów do iPad 12 cali, ustawiając je pod kątem zapewniającym oglądanie w wygodzie. W moim przypadku sprawdza się doskonale dla telefonu, który mam pod ręką w przypadku wykonywania połączeń telefonicznych i słuchania muzyki lub innych treści audio podczas pracy z wykorzystaniem bezprzewodowych słuchawek, o których będzie za chwilę. Klawiatura posiada przyciski sterujące odtwarzaczem audio i wideo, co jest bardzo wygodne i przydaje się zwłaszcza do zatrzymywania odtwarzania. Zasilana jest dwoma chudymi paluszkami typu LR03 lub 3 razy AAA i ma to wystarczać na nawet 24 miesiące pracy.
Urządzenie jest małe i poręczne, więc zajmuje mało miejsca na biurku. Jak dla mnie bardzo dobry zakup i zainwestowane pieniądze przekładają się na komfort, wygodę i szybkość pracy. Minusem jak dla mnie jest brak klawiszy Home i End między Enterem, które nie między Enterem, między Enterem i tą częścią numeryczną, które przydają się podczas edycji kodu, zwłaszcza jeśli chodzi o przejście na koniec wiersza. Ja często do tego używam właśnie przycisku End i bardzo szybko mogę się wtedy przenieść na koniec linii, czy zatwierdzić wtedy Enterem i przenieść się do nowej. Czwarte urządzenie, skoro była klawiatura, to teraz mysz. Przez długi czas używałem myszki od Microsoft Wireless Mouse 1000, potem Logitech M185, którą do tej pory noszę w plecaku i zabieram na obiekt, a obecnie Logitech M590 i właśnie o niej opowiem. Podobnie jak posiadana przeze mnie klawiatura, jest to bezprzewodowe urządzenie typu multi-device. W tym wypadku pozwala się przełączać między dwoma urządzeniami przy pomocy umieszczonego na górze przycisku. Posiada bardzo ciekawą funkcję przełączania się w locie między dwoma komputerami, gdy dotykamy jednej z krawędzi. Mysz zostaje podłączona do drugiego urządzenia. Jest cicha, dobrze trzyma się w dłoni i bardzo lekko przesuwa po podkładce. Dodatkowo można zaprogramować 5 przycisków dzięki wspomnianej aplikacji Logitech Options. Boczne przyciski typowo wykorzystuje się w przeglądarkach jako przyciski poprzedniej i następnej strony, a ja przypisałem im kombinację przycisków Ctrl plus C i Ctrl plus V do kopiowania i wklejania, co mi bardzo ułatwia pracę. Ostatnim elementem, o którym chcę wspomnieć, jest kamerka internetowa. Podobnie jak klawiatura i mysz, kamera pochodzi ze stajni Logitech, a jej model, jej symbol to 920C Pro Full HD. Urządzenie posiada wbudowany mikrofon stereo, autofokus oraz doskonale radzi sobie przy dziennym oświetleniu w biurze, co było dla mnie priorytetem i dzięki temu doskonale nadaje się nawet do nagrywania wideo do podcastu. To miało być ostatnie urządzenie, nie będzie ostatnie, bo ostatnim są słuchawki. Podobnie jak w przypadku myszek, tutaj też przerobiłem wiele modeli i w końcu znalazłem doskonałe rozwiązanie nie tylko do pracy w biurze czy wideokonferencji i słuchania audio, ale także do wykorzystania po pracy. Moim wyborem są bezprzewodowe słuchawki Sony model WH-XB900N.
Co w nich jest takiego fantastycznego? Doskonała jakość muzyki. Naprawdę słuchać różnicę, zwłaszcza przy basach. Całkiem dobrze tłumią odgłosy otoczenia, dzięki czemu można zapomnieć o hałasie panującym w miejscu pracy, za co odpowiedzialny jest świetny system redukcji hałasu. Słuchawki posiadają również opcję nasłuchu otoczenia i dzięki temu możesz słuchać audio i słyszeć to, co dzieje się na zewnątrz. Mają bardzo ładny wygląd i są bardzo wygodne. Słuchawki możesz podłączyć do komputera poprzez kabel i nie zużywać baterii dla komunikacji Bluetooth. Urządzenie pozwala na dotykowe sterowanie prawej słuchawki. Jednym palcem możesz odbierać rozmowy, zwiększać lub zmniejszać głośność i nawet przyciszać dźwięk ze słuchawek, zakrywając je całą dłonią. Dodatkowo dwa typowe przyciski do włączania lub zmiany trybu wygłuszenia otoczenia. Moje dwa ulubione scenariusze wykorzystania słuchawek wyglądają następująco. Słuchawki podłączone bezprzewodowo do telefonu, który jest umieszczony w uchwycie klawiatury i podczas słuchania muzyki mogę odbierać rozmowy, co powoduje zatrzymanie odtwarzania. To po pierwsze, a po drugie, dzięki słuchawkom mam wolne ręce i zamiast trzymać telefon, mogę korzystać z klawiatury i myszy i rozmawiać z osobą po drugiej stronie. Drugi scenariusz to wykorzystanie słuchawek podczas wszelkich aktywności na przysłowiowej ulicy. Mogę chodzić, biegać, wykonywać inne aktywności i dzięki nasłuchowi otoczenia nic mnie nie zaskoczy. Mogę rozmawiać z przechodniami bez ściągania słuchawek, co jest mega wygodne. Jedyny minus, jaki mi się przydarza, występuje podczas ćwiczeń z hantlami, gdy podnoszę ręce do góry, zdarza się, że prawym ramieniem dotknę słuchawki i zatrzymuje się odtwarzanie muzyki. Na zakończenie jeszcze raz podsumuję. Wymieniłem 5 urządzeń, które w moim przypadku sprawiają, że praca w biurze przy komputerze staje się przyjemnością. Jeszcze raz je wymienię. Jest to laptop Dell Precision 7720. Jeżeli potrzebujesz wymagającej maszyny, to zastanów się nad serią Precision wyposażoną w duży monitor i mocną kartę graficzną. Monitor LG 34 cale z zakrzywioną matrycą oraz wsparciem dla gamingu, m.in. z wykorzystaniem funkcji G-Sync dla kart Nvidia czy stabilizacją czerni. Bezprzewodowa klawiatura i mysz od Logitech ze wsparciem przełączania się między urządzeniami, cichą i wygodną pracą.
Kamerka internetowa Logitech C920 Pro Ultra HD do wideokonferencji oraz nagrywania wideo. Świetny autofokus oraz doskonale radzi sobie przy słabym oświetleniu. I na zakończenie bezprzewodowe słuchawki Sony WH-XB900N, które z całym przekonaniem polecam nie tylko podczas pracy i wideokonferencji, ale również podczas słuchania muzyki na zewnątrz dzięki świetnemu wygłoszeniu oraz kontroli dźwięku otoczenia. W innym odcinku opowiem Ci o sofcie, jaki wykorzystuję w codziennej pracy. A Ty z jakich urządzeń korzystasz, które ułatwiają i przyspieszają pracę? Bardzo chętnie poczytam o Twoich sugestiach. Do wszystkich urządzeń umieszczam linki pod odcinkiem. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się ciepło, ale zanim powiem cześć, chciałbym Cię jeszcze poprosić o zasubskrybowanie oraz kliknięcie łapki w górę, jeżeli oglądasz to na YouTube. Także cześć.